Spokój! Jak kuna grasz? Spokój!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Cieniutko, było cieniutko, słuchajcie, powtarzamy jeszcze raz i zaraz tutaj będziemy wchodzić kolejna ekipa, kolejny gwiazdowy wejdzie, dobra?
Będzie wami troszeczkę sterował, bo to w telewizji tak najczęściej bywa, że nie wszystko jest takie, e, prawda, oczywiste. Czasem szczęściu trzeba pomagać. Proszę bardzo, jedziemy.
Czekaj, teraz po prostu robisz gitary zadowolony.
Znaczy zawsze będą sympatie i antypatie, czy chcemy, czy nie chcemy. Nawet święty Jan o sobie powiedział, że był uczniem, którego Jezus miłował. No wzór pokory, na pewno był dumny ze swojej pokory, to trzeba powiedzieć. W każdym razie.
Bardzo yy, długa kolejka, żeby dopchać się do filiżanek, w szczególności do yy, herbaty, no po prostu jestem niezadowolony.
Wszystko mnie boli.
Ja pierwszy raz się ruszałem od liceum.
Albowiem możemy wyobrazić sobie pewne sytuacje biblijne.
A morze się rozstąpiło.
Czas bardzo sympatyczny, bardzo miły. Jestem po prostu wręcz zachwycony. No, no niesamowite doświadczenie wspólnoty, radości, przyjaźni. Także, także naprawdę polecam wszystkim. Zapraszam, przyjeżdżajcie z wszystkich stron świata, gdziekolwiek jesteście.
Tak, jak najbardziej. Ja jestem pierwszy raz i ja chcę jeszcze raz. Naprawdę.
Też, za rok też przyjadę.
Wracamy tutaj.
I oficjalnie chciałem zamknąć nasze, zamknąć system i kolejne wakacyjne spotkanie młodych. Ale wiecie, jak to z komputerami jest, że od momentu naciśnięcia przycisku, to aż całkiem się wyłączy, to jeszcze potrzeba trochę czasu.
Przód, przód, kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana, od samego rana.
Jak ci się podobało na W W W?
E, było wyjątkowo.
Było super, naprawdę, polecam wszystkim. Takie emocje, takie emocje. Amen.
Jak jeszcze na W jest? Wspaniale i... Jak jeszcze na W? Na W, dawajcie jakieś słowo na W, przymiotnik.
Wyśmienicie.
Wyśmienicie było!
Jakiś entuzjazm może od was?
No nie widać po prostu, my się tak cieszymy, że tu jesteśmy. To był najlepszy wybór.
Ja już płaczę, że tu wyjeżdżam.
Tak, jaki mogłyśmy podjąć, naprawdę.
Mówisz, że najlepszy wybór.
Tak, zapraszamy wszystkich z całego serca.
Dokładnie. I do ekipy trzy, dwa, jeden.
Szacuneczek!
Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana.